E, Witam moi drodzy, mam dla was ciekawy tutorial, jak jeszcze możecie odciążyć wasz procesor. Zapomniałem, że Microsoft e, dał takie coś, e, taką opcję, jak macie kartę graficzną mocną, bo ja mam akurat taką średnią, są osiem gigabajtów pamięci wideo. Oni zaimplementowali taką funkcję we właściwościach, jak idziecie do opcji graficznych, Hardware G P U Scheduling, jest taka zaawansowana opcja. Co to daje i do czego to jest? W internecie czytałem o tym, że to odciąża procesor. Zaraz wam pokażę, o co, o co w tym chodzi. Możecie sobie wejść tutaj. Hmm, gdzieś to było, do systemu, w opcji systemowych, display, zaawans-, e, e, właściwości grafiki, e, ale nie wiem, jak w polskim tłumaczeniu będzie, bo używam angielskiego Windowsa. Hardware Accelerated, Hardware Accelerated G P U Scheduling. Ta opcja odciąży wam procesor, bo oni, czytałem w internecie, że zadania, procesy, które są e, bardzo takie, od, e, jak, jakby to powiedzieć, jak jakiś proces w Windowsie e, powoduje, że jest wysokie obciążenie procesora, na przykład jeden taki proces mi odciążał e, jeden rdzeń, Adobe I P C Broker kropka exe, to procesor był obciążony. Ta opcja powoduje, że część procesorów będzie przejętych przez kartę graficzną, żeby odciążyć procesor. Dzięki temu procesor nie będzie obciążony. Już pokażę, jak to ustawić. Tu jak mamy jakiś program Options, możemy sobie wybrać High Performance, Power Saving albo niech Windows zdecyduje. W tym wypadku dałem tą opcję, ale musicie komputer zrestartować. Bo w internecie czytałem, że ta opcja właśnie do tego służy. O ile się nie mylę, to się pojawiło w Windowsie dwadzieścia H dwa, jakoś tak, w wersji, która jest z roku dwa tysiące dwudziestego. Możecie też tu wybrać to albo to. Niestety ja mam tutaj tylko jedną aplikację zaznaczoną, ale to dotyczy wszystkich programów, które wam procesor obciążały. Programy, które... Na przykład jest tam dużo procesów, które spowalniały mi procesor, to, to znaczy obciążały go. Adobe I P C Broker już mi nie obciąża. M S I Afterburner już mi procesora nie obciąża. E, czasami O B S Studio, czasami ser usługa Macrium.
Jak macie jeszcze takie usługi, może nie wszystkie wyłączyliście. Inteligentna usługa transferu w tle, to akurat dysk twardy obciążała ta usługa. E, nadto Connected Users Experience and Telemetry, to chyba procesor obciążała ta usługa. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Highlighting, e, wyłączone usługi, muszę to rozjaśnić. E, co jeszcze? Diagnostic Policy Service, Host, System Host. Te trzy usługi e, Procka obciążały czasami. Microsoft Defender, jak macie włączony, to ta karta graficzna może wam odciążyć Microsoft Defender. Widzicie, że nie mam w ogóle obciążonego procesora. Ja w ogóle wyłączyłem Microsoft Defender, bo ten antywirus nie jest mi potrzebny. Po prostu nie wchodzę na strony niepożądane, to on jest zbędny antywirus. Aha, jeszcze? Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Jeszcze jedna usługa. Mm. To Update Orchestrator Service. E, jeszcze Windows Defender Firewall. Kurczę, czemu ja to mam uruchomionego? Muszę to wyłączyć, bo mnie to denerwuje. Windows Search to akurat dysk twardy obciążało. To też obciążało dysk twardy. To też wyłączyłem, bo mam takie narzędzie do wyłączania. Całkowicie wyłączyłem automatyczne aktualizacje i w jedenastce i dziesiątce. Totalnie zapomniałem o tej opcji, moi drodzy. Włączcie ją, a wszystkie procesy, które wam obciążają procesor, karta graficzna będzie się nimi, zaj- będzie się nimi zajmowała. Na przykład tutaj O B S Studio, karta graficzna tutaj mi odciąża procesor i O B S Studio teraz tutaj yy, jest w tym procesie w karcie graficznej. To znaczy karta graficzna jest teraz zajęta programem O B S Studio. Sami widzicie, jakie mam małe zużycie procesora. Dlatego, że włączyłem właśnie tą opcję. Możecie sobie w Google pisać, do czego ta opcja służy, tylko że ja wam po polsku nie wpiszę, bo nie wszystko da się na język polski przełożyć. A jeszcze usługa SysMain.
To niestety, moi drodzy, też miałem z powodu tej usługi problem z obciążeniem twardego dysku. Dużo jest takich procesów, które mogą wam procka obciążyć. Dlatego jak włączycie to, to już nie będziecie mieli obciążonego procesora. Żałuję, że wcześniej o tym nie pomyślałam. Bardzo mi obciążał procesor program M S I Afterburner. Po włączeniu tej opcji nawet ten program mi nie obciąża procesora. E, jeszcze taki program. Sprawdźcie jeszcze temperaturę i czy macie wiatraki włączone. Bo jak włączacie tę opcję, dobrze byłoby, jakbyście wiatraki włączyli, jak sobie pobierzecie ten program. E, w ustawieniach jest taka opcja jak fan. Tutaj trzeba to włączyć i wtedy się pojawi Use Firmware Control Mode. Bo wtedy jak będzie karta graficzna pracowała i będzie odpowiedzialna za te najcięższe procesy i tych programów, które najbardziej obciążają system i procesor, to wtedy może się nagrzewać, to radziłbym, żeby włączyć te wiatraki, zwłaszcza jak gracie w gry. U mnie nie słychać pewnie, jak nagrywam wiatraku, dlatego że, moi drodzy, włączyłem ten filtr, to nie będziecie słyszeli wiatraka u mnie chodzącego, dlatego że ten filtr mam w O B S Studio włączony. Także polecam wam na przyszłość i mam nadzieję, że się wam mój tutorial spodobał, bo sami widzicie, że procek nie jest obciążony. Jak mi nie wierzycie, to odświeżę i sprawdzę jeszcze raz. Faktycznie, dobrze, że tą opcję włączyłem, bardzo się z tego powodu cieszę. Nie będziecie musieli wyłączać procesów, które wam obciążają system. Ewentualnie tylko wtedy, kiedy nie będziecie mogli wysunąć jakiegoś dysku twardego ze stacji dokującej, to wtedy możecie niektóre procesy pozamykać, które wam blokują e, wysuwanie twardego dysku, to znaczy bezpieczne wysuwanie sprzętu. Mam nadzieję, że w tym tutorialu lepiej mnie słychać, bo używam, moi drodzy, Blue Yeti mikrofon. Mam też e, kartę, mam też dużo pamięci RAM. Procesor jest też dobry. Szkoda, że nie wiedziałem, e, do, do czego ta opcja jest. To mogłem ją już włączyć, jak miałem jeszcze stary procesor. To znaczy mam jeszcze stary komputer. Tamten komputer miał procesor A M D F X osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt. Mimo to, mimo to Ryzen jest dużo lepszy niż A M D F X. Ale F X na pewno staniał.
Nadal nadaje się ten procesor, ale już nie, jakbyście chcieli mieć Windowsa jedenaście, no to już nie. No bo wtedy komputer będzie zauważalnie wolniej chodził, bo nawet ten procesor, który ja mam, da się zauważyć leciutką różnicę w szybkości działania e, chociażby Windowsa jedenaście a dziesiątki. Dziesiątka szybko strasznie chodzi mi w porównaniu z jedenastką, pomimo tego, że wyłączyłem wszystkie niemalże e, usługi, które mi obciążały twardy dysk. A teraz jak włączyłem tą opcję, o której wam mówiłem, jeszcze raz wam pokażę, gdzie wejść. Na spokojnie system, display, e, po polsku wyświetl albo e, opcję wyświetlania chyba. Zaawansowane opcje wyświetlania to tu nie. Opcje grafiki czy właściwości graficzne, nie wiem, sprawdźcie w języku polskim, bo ja nie mam polskiego Windowsa i to trzeba włączyć, kliknąć na to i wybrać tą opcję. I życzę wam, moi drodzy, miłego dnia i widzimy się znowu potem.